Witam wszystkie byki na w czytaniu tarota na wrzesień. Witam na moim kanale Porozmawiaj z Anią. No i co? Zaczynamy. Byki. U Was sprawa się ma tak. E, te byki, które straciły pracę, to we wrześniu mają szansę e, otrzymać pracę. E, byki, które, które będą takie elastyczne, bym powiedziała, byki, które będą otwarte na to, co, co będzie chciał im przynieść los, to rzeczywiście mają szansę poprawić swoją sytuację finansowo-zawodową i to bardzo znacząco, ale mają być otwarte, bo przy takiej postawie bardzo takiego, jakiegoś takiego zniechęcenia, czy zwątpienia, czy zaniechania działań, to tak szansa przejdzie Wam koło nosa i Wy nawet nie będziecie wiedzieli, że takowa była. A karty pokazują tutaj odmianę losu. E, odmianę losu. Ja myślę, jak dobrze pamiętam, że byk jest drugi raz chyba z rzędu, ma kartę, która mówi o, o znaczącej poprawie losu w, tej, w tych sferach zawodowo-finansowych, może o wygranej w lotto, kto wie. E, w każdym razie e, proszę być przygotowanym na, na transformację, które do, która do Was idzie. Czyli nie należy niczego przyspieszać, a proszę być dobrym obserwatorem tego, co przynosi Wam rzeczywistość, co się wokół Was dzieje. I to będzie bardzo ważne, żeby być bardzo takim elastycznym, bardzo czujnym, dobrze obserwować, żeby być gotowym na to, żeby złapać to, ten dobry los, który do Was idzie. Mało tego, chcę Wam powiedzieć, że radzą karty, aby tą odmianę losu, to cieszenie się z tej odmiany losu, umieć podzielić ze swoimi najbliższymi, z rodziną na przykład, tak? Czyli ten sukces, który tutaj się pokazuje po może wcześniejszym niezbyt, po niezbyt ciekawej sytuacji, ta odmiana, która jest, żeby pamiętać, że tym sukcesem, tą zmianą, tą poprawą, która idzie, umieć się podzielić z najbliższymi, tak? Teraz, jeżeli chodzi o sprawy sercowe, to <clears throat> proszę, aby byki we wrześniu były wykazały się taką cierpliwością, to po pierwsze, żeby nie wyciągały pochopnie wniosków, to po drugie, żeby była w nich cierpliwość, bo pewne sprawy jeszcze się we wrześniu w tej sferze emocjonalnej nie rozstrzygną. One potrzebują jeszcze czasu. A coś, co wy widzicie e, i co wydaje się wam, że jest takie, jakie jest, może nie do końca takie być. Dlatego, e, bo ja mam tutaj karty, które mówią o, mm, o nieuczciwym działaniu w relacji. Może ktoś będzie chciał nas oszukać, może <clears throat> ktoś będzie chciał um, powiedzieć nieprawdę, um, bądź nas zdradzić, a może wy sami będziecie chcieli to zrobić. Dlatego rada kart jest taka, aby decyzję, którą będziecie chcieli, chcielibyście podjąć już we wrześniu, bo dowiedziałem się, że mój partner czy partnerka postąpił nieuczciwie, bądź dowiedziałem się od kogoś tam o zdradzie, bądź sam byk postąpił nieuczciwie, to ta decyzja nie powinna zostać podjęta we wrześniu, rozstrzygająca o tej relacji. Ona, to nie jest jeszcze moment, bo coś jeszcze potrzebuje czasu, żeby można było w pełni ocenić i to słusznie ocenić sytuacja, która może czasami wyglądać trochę inaczej niż wygląda, tak? Dlatego proszę sobie dać czas i nie podejmować decyzji we wrześniu. Proszę uważać na ludzi, którzy będą może zbyt pięknie do Was mówili po to, żeby osiągnąć swój cel. Będą chcieli Was mamić pięknymi słówkami, bo będą się chcieli z Wami umówić e, na spotkanie czy na randkę, tak? Więc samemu również proszę w ten sposób nie postępować, bo to będzie miało zresztą krótkie nogi. Także tutaj te karty, jeżeli chodzi o uczucia, o serca, one się pokazują, może nie najszczęśliwsze one są, ale to jeszcze nie jest wrzesień ten moment, kiedy byki będą chciały i czy powinny podjąć decyzję rozstrzygającą, co dalej z relacją, w której my może poczujecie, z której wy może poczujecie się zdradzone, albo wy sami dopuścicie się zdrady, tak? Tutaj we wrześniu byki bardzo <clears throat> też ważne będzie, Aby nie, nie była w was tak, nie, aby nie było w was takie wycofanie i aby nie była jakaś taka chwiejność, bo nie wiem teraz co zrobić, nie wiem jak postąpić, jestem niepewny. Więc takie zachowanie, raz, że to nie bardzo do was pasuje, a dwa, że to nie pomoże e, ani w sprawach zawodowo-finansowych, tak, takie postępowanie, ani w sprawach sercowych, tak? Czyli e, jakiekolwiek takie, jakaś taka bezradność, gdyby chciała was, w niektórych was, u was się pojawić, albo takie jakieś zakłopotania czy zamieszania, to to akurat będzie waszą słabą stroną, tak? Jeżeli chcecie w takie tony uderzyć, odradzam. Więc byki, dajcie sobie szansę, podsumowując, na to, co przyniesie wam los, a idzie odmiana losu i to taka e, bardzo ładna w tym wrześniu. E, zawodowo, finansowo e, jest szansa na nową pracę, jest szansa na, na jakiś awans, jest szansa na jakiś przypływ gotówki. E, generalnie zmiana finansów. W sferach uczuciowych proszę zachowywać dużą ostrożność w postępowaniu, być bardzo czujnym, nie dać się oszukać i nie dać się zwieść, tak? Byki, trzymam za Was kciuki, życzę wszystkiego dobrego, niech to koło fortuny do Was się toczy i niech przyniesie Wam tą fortunę. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia w następnym czytaniu. Ja dziękuję wszystkim moim subskrybentom, wszystkim osobom, które zaglądają na kanał z całego serca. Dziękuję i pozdrawiam.